Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii. Jakiś rok temu kupiłem karton starych aparatów. Były tam aparaty zarówno na film, jak i też troszkę nowsze aparaty cyfrowe. Z tego kartonu wyjąłem ten aparat, który mnie interesował, a cały karton tak popchnąłem w róg gdzieś pracowni i tak sobie przeleżał jakiś czas, dopóki nie postanowiłem, że trzeba zrobić z tym porządek. Więc wziąłem i tak, które zostają, a które do elektrośmieci. Na dnie tego kartonu wygrzebałem ten oto aparat. To było tak, że to wszystko pozostałe poza tym tego jednego to było gratis. Więc na dnie tego kartonu, znaczy on teraz wygląda ładnie. Ja go wyczyściłem, on był taki zapyziały, taki, no, nie sprawiał wrażenia sprawnego, ale w ogóle tak spojrzałem na nazwę, Olympus Camedia C-2500L. Coś mi ta nazwa mówi. Gdzieś się z nią spotkałem, ale nie. Takiego brzydactwa to ja nie miałem, nie robiłem takim aparatem zdjęć, na pewno, bo bym pamiętał go. Znaczy, brzydactwa, no to kwestia gustu. Natomiast gdzieś mi coś zaczęło świtać, ale w takim razie nie sprawdzałem go, postawiłem go na półkę, mówię, dobra, zobaczymy później kiedyś. I on tak co jakiś czas tak patrzył na mnie, patrzył, aż wreszcie mówię, dobra, zobaczmy, czy on w ogóle jest sprawny, bo tak stoi na półce, ładnie wygląda, <laughs> ładnie wygląda, kwestia gustu, ładnie wygląda. Wziąłem, to co, najpierw baterię, ha, 4 paluszki, no idealnie, 4 akumulatorki, pach, kartę pamięci. I pierwsze zdziwienie, on ma 2 sloty kart pamięci. Kartę pamięci, sloty na to, żeby można włożyć taką starą kartę Smart Media, nie mam takiej. Ale drugą, że można włożyć mu kamerę, CF kartę, tu, taka, wtedy to była, kiedyś to była profesjonalna karta, ale ja jeszcze kilka lat temu używałem w swoich lustrzankach, więc miałem. Popatrzyłem, jaką mam najmniejszą, 1 giga najmniejszą, włożyłem. Jakiś problem był. Okazało się, że ta klapka od zamykania karty, ona już swoje przeszła, w związku z tym trzeba było na tym troszeczkę popracować. Zamknąłem, włączam i co? Tyle zajmuje moje włączenie, czyli takie w granicach 5-6 sekund się włączył. Mówię, działa. Pokazał, że mogę na tej karcie zrobić 500 zdjęć. Później wyczytałem w instrukcji, że oni zalecają, że on w ogóle był sprzedawany z kartą 32 megową, a zalecali do niego kartę 128. 1 giga, to nie wiem, czy wtedy były w ogóle takie karty w czasach jego młodości czy świetności. Natomiast pokazał mi spokojnie, 500 zdjęć możesz zrobić. No to zabrałem go na spacer, rano z psem wychodziłem, Nie powiem, że robiłem jakieś zdjęcia. Psyknąłem kilka fotek, bo to zdjęcia się robi wtedy, kiedy się nad tym myśli. A takie, bo i tak nie wiadomo, pewnie nic z tego nie wyjdzie, to wiadomo, to jest stare, ktoś to używał, ale przestał używać, więc może się popsuło. W każdym razie wziąłem, zrobiłem tych kilka, powiedzmy, zdjęć, wyjąłem kartę, włożyłem do komputera, przerzuciłem, oglądam i no, te zdjęcia wyglądają całkiem dobrze. Znaczy, troszeczkę przekolorowane. Znaczy, w efekcie okazało się, że wystarczy troszeczkę czerwonej dominanty zdjąć i one są bardzo fajne. Więc tak, ciekawe. I w tym momencie tak wziąłem Google i wpisałem Olympus Camedia C-2500L. Enter. I jak mi wyświetlił pierwsze wyniki, czyli pokazał mi zdjęcie, jakie było kiedyś używane w prospekcie reklamowym. Bo tak jak na niego patrzyłem, to on mi się kojarzył. Jak zobaczyłem go na tym zdjęciu, to mi się od razu klapki jak ciu, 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 i już wiedziałem, co mam w ręce. Od razu mi się wszystko przypomniało. Od razu tak spojrzałem na niego i mówię, jejku, Boże, ale mi się trafił aparat. To jest niemożliwe. Bo przypomniał mi się w tym momencie test. Test aparatów. To był test zrobiony, znaczy to był jakiś, albo to był chip, takie czasopismo komputerowe, bo jego wtedy prenumerowałem. Mogło być foto, bo też prenumerowałem, ale czytałem też Enter, czytałem jeszcze jakieś gazety komputerowe, czasopisma. Wtedy zajmowały się tak samo aparatami, bo to było jak komputery, elektronika. W związku z tym to mógł być w którejś z gazet tych test, taki koniec 99, początek 2000 roku. I był test najlepszych aparatów cyfrowych z niewymienną optyką. I tam w teście w sumie były trzy aparaty. Ten Olympus, no, Nikon Coolpix 950, miałem później przyjemność go poużywać, porobiłem nim zdjęcia. Fajny aparat, taki... On był taki obracany do tego, że można było robić zdjęcia, cały metalowy w środku, ciężki, solidny, widać, że to można gwoździe wbijać. Porządny aparat. Chociaż jakoś zdjęć nie rzuciła mi na kolana. A trzecim aparatem było Sony 505. 505 nie używałem, używałem 717 i byłem nią zachwycony. Natomiast 505 była starsza, pokolenie. Natomiast w tym teście tych wszystkich trzech aparatów ten Olympus został uznany tym aparatem, można powiedzieć, najlepszym aparatem cyfrowym, z niewymienną optyką XX wieku. I on był u mnie na biurku. Mówię, wow. No w tym momencie oczywiście, jak na niego popatrzyłem, wyczyściłem go ładnie, żeby ładnie wyglądał i Tak, po pierwsze, no to trzeba by popatrzeć jego parametry. To był rok 99, jesień, nie pamiętam, październik, kiedy oni go zaprezentowali, może wrzesień, 2,5 megapikseli. 2,5 megapikseli. Tak jak recenzenci, jak czytałem teraz recenzję czytałem z tamtego czasu, zachwycali się, taka wielka matryca. Tamten Nikon i Sony miały 2-megową matrycę, a standardem wtedy była 1,2, 1,3. Co nie, no oczywiście, znaczy moja córka, znaczy ja używałem chwilę później takiego aparatu właśnie z matrycą 1,3, tylko że stałym ogniskowym obiektywem 1,3, który później przyjęła moja córka, jeździła z nim na wycieczki i z tego 1,3 zrobiła zdjęcie, które nam się spodobało, czyli na tyle, że Dorota je obrobiła, zrobiła z niego odbitkę papierową 30 na 30 z tej 1,3 matrycy. I to zdjęcie pojechało do Krakowa na konkurs i zajęło nim drugie miejsce. Fakt, że zdjęcie było dobre. Dobre było zdjęcie. Także z 1,3 da się robić zdjęcia, to z 2,5 też musi się dać. Wtedy mówili 2,5 mega, to jest naprawdę lepszy niż cokolwiek innego, nie ma lepszego. Dlatego duża fizycznie matryca, bo standardowe matryce wtedy to było 1,5 cala, a tu mamy 2/3 cala, czyli 8,6 mm na 6,9 mm, czyli taki jak paznokieć mój. Oni się zachwycają, że ona jest wielka. <laughs> Ho, ho, ho. Do tego prawdziwy obiektyw z prawdziwym wizjerem. Tu, jak on jest w tej chwili wyłączony. Wyłączony jest. Jeśli byśmy na niego spojrzeli, to widać, że o, widać. Widać? Widać. Widać, że ten wizjer cały czas jest normalnie jak w lustrzance. Dlatego mówię, to jest taka lustrzanka. To jest jak, znaczy, to był profesjonalny aparat. Do tego mamy trzy tryby pracy podstawowe, czyli P, priorytet przysłony, no, powiedzmy, i pełen manual, czy możemy wszystkie parametry ustawić ręcznie. Do tego migawka od 8 sekund do 1 dziesięciotysięcznej części sekundy. Ja tak nie wierzyłem, mówię, 1 dziesięciotysięczna, przyłączyłem, rzeczywiście 1 dziesięciotysięczna. Chcecie usłyszeć, jak działa 1 dziesięciotysięczna przysłona w aparacie takim? A nie słychać. Ja nie wiem, jak oni zrobili ten układ, że ja patrzę przez wizjer i on jednocześnie robi zdjęcie, bo on nie ma tego klapnięcia jakiegoś lustra. Tam musi być jakiś układ lustra, który pokazuje mi obraz całkiem przyzwoity, czyli nie jest przyciemniony, czyli to nie jest jakieś tam lustra półprzezroczyste, a może, nie wiem. Nie, aż tak nie wgryzałem się w niego, natomiast 1 dziesięciotysięczna część sekundy. Ho, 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 ho. Obiektyw jasny, bo on ma obiektyw od 2,8 do 3,9, obiektyw 36 do 110 według przeliczenia na pełną klatkę.
Lampa błyskowa, jeszcze miała jakieś gadżety. A wiem! Możliwość ustawienia kompresji różnej kompresji JPEG-ów, ale w najlepszej jakości może robić zdjęcia zapisując w bezstratnym TIFF-ie. TIFF-ie! Na kartach CF. To był profesjonalny aparat. Zresztą on był profesjonalnym aparatem. Cena jego i parametry pokazywały i był najlepszym aparatem XX wieku. To ja nim porobiłem kilka zdjęć, stwierdziłem, on jest taki pośredni między aparatem na film a współczesną cyfrówką. Dlatego ja go zacząłem zabierać, bo ja jeżdżę czasami do Pułtuska. No tak jak dzisiaj przyjechałem do Pułtuska porobić zdjęcia aparatami analogowymi, więc jeżdżę czasami do Pułtuska porobić zdjęcia analogami. Przeważnie zabieram dwa ze sobą i tak spaceruję sobie i robię zdjęcia. I w pewnym momencie zacząłem jego zabierać ze sobą. Też do Pułtuska, żeby porobić zdjęcia. I zacząłem chodząc, robiłem nim zdjęcia. Nim się robi inaczej zdjęcia. Nim się robi wolniej zdjęcie. I to nawet nie chodzi o to, że wolniej, dlatego że on wolniej robi zdjęcia. Nie, w momencie, kiedy ja nacisnę spust, on ustawi ostrość, to on, znaczy, musi się obudzić w tej chwili, bo on usnął. Bardzo ładnie się usypia. Natomiast w momencie, kiedy ja nacisnę, on się ustawia błyskawicznie i robi, o, bo słuchajcie teraz jak ładnie pstryknął. No. O, było słychać. I on robi błyskawicznie zdjęcia. Miałem okazję fotografować różnymi starymi aparatami cyfrowymi i to było czasami tak, że naciskałeś spust, on mówił, ojej, jej, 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 będziemy robić zdjęcie, już się zabieram, już się zabieram, łapię, biorę tą łopatę, będę te piksele przerzucał, chwileczkę, zrobiłem. A u niego nie ma. Podnosisz, ostrość łapie bardzo szybko i już robi zdjęcie. I to zdjęcie jest, ono się chwilę zapisuje. To widać, jak on mruga. Mruga jeszcze, mruga jeszcze. Kiedy on, i w tym momencie on mówi, jestem zajęty, jakbyś mi nie przeszkadzał, to szybciej skończę zapisywać. Natomiast to jest, jakby nie było, 2,5 mega matryca. Rozmiar 1712 na 1368 pikseli. Szału nie ma, ale w związku z tym nie da się z tego wykadrować czegokolwiek. Trzeba tak patrzeć, tak mierzyć, żeby to zdjęcie było od razu skończone, żeby nie trzeba było niczego w nim poprawiać. To nie ma tej tolerancji na poprawkę. Do tego jeszcze ekran. Pokaż mi ekran. Ty zrobiłeś jakieś zdjęcie? No czekajcie, zrobię ten ratusz. Dobra, i teraz muszę poczekać, aż zapiszę, zanim włączę mu odtwarzanie. On mnie to prawda teraz pokazuje, ale zaraz zniknie to zdjęcie. Ok, włączmy to zdjęcie.
O, jest. I jak widać, <laughs> ja widzę. Tu nie widać. O, tam trochę widać, trochę widać. Trochę widać na tym wyświetlaczu. Znaczy tu mam w tej chwili włączone wszystkie parametry, żebym widział, jak robiłem zdjęcia, żebym widział, na jakich parametrach robię zdjęcia po zapisaniu. Natomiast na tym wyświetlaczu trochę widać. Tym aparatem, jak fotografujesz, to nie sprawdzisz tego, czy dobrze naświetliłeś zdjęcie. Bo to, co na tym ekraniku widać, to jest takie, no powiedzmy, może być. Widać, że jest dobrze, że jest zdjęcie, widać, że jest skadrowane, natomiast czy ono jest dobrze naświetlone, czy nie, więc musisz, tak jak w aparacie na film, wyobrazić sobie to, jak to zdjęcie będzie wyglądało. Musisz, bo tu masz prawdziwy wizjer, nie ma symulacji tego, jak będzie ekspozycja. Nie ma żadnych parametrów. On nie pokazuje to, on pokazuje, że lampka, że jest dobrze, ok, natomiast on nie pokazuje, jakie będą użyte czasy i przysłona. Jak na górę spojrzymy, to będziemy widzieli czas i czy jest przysłona mała, czy duża. No to wtedy tak lekko go krytykowali, ten aparat, za tą przysłonę, ponieważ on ma praktycznie dwie przysłony. Dwie. Małą i dużą. I koniec. Ale tak jak tam w jakiejś recenzji pytali się zawodowego fotografa, mówię, czy to będzie problem. On mówi, nie, no przecież albo chcę użyć małej przysłony, żeby mieć małą głębię ostrości, albo chcę raczej ten mecz, małej przysłony, czyli mieć pełne otwarcie obiektyw, żeby mieć małą głębię ostrości, albo przymknę ten obiektyw, żeby ta ostrość była większa. No akurat przymykanie przy nim to jest bez sensu, bo on i tak przy tej tak malutkiej matrycy to ma zawsze pełną głębię ostrości, ale i te przysłony są tylko praktycznie dwie u niego. Najmniejsza i taka największa. I nie ma więcej przysłon. Czyli tak jak tu na szerokim kącie to jest 2,8 albo 5,6. A na długim kącie to jest, czy na 110, to jest 3,9 albo 7,1. Nie ma wyboru pomiędzy nimi. I to jest tak, ja bym powiedział, że to jest wada, ale dopóki nie zacząłem nim robić zdjęć, to mówiłem, że to jest wada. Ale jak zacząłem nim robić zdjęcia i go w sumie polubiłem, to stwierdziłem, nie, to nie jest wada. To należy tylko umieć to wykorzystać. Jeśli robię portret, znaczy trzeba umieć też wykorzystać ten aparat. On nie ma żadnych programów tematycznych. Chcesz zrobić portret? To się skup na tym, co robisz. Wysuń obiektyw, daj mu tą właśnie najmniejszą przysłonę, podejdź bliżej, 0,8 metra na minimalną odległość, jeśli dobrze pamiętam. Nie, 0,6 metra na normalnym. Można podejść bliżej. Czy to już jest do portretu, to jest aż nawet za blisko, żeby podejść na 110, żeby zrobić zdjęcie, czyli już możemy rozmyć tło. Ma świetne makro. Pierwsze makro jest od 30 cm do 60 na wszystkich ogniskowych, czyli na 110 też mam 60 cm, mogę zrobić taką trawę ładną, ale mam też jeszcze super makro, działa tylko na szerokim kącie, a wtedy mogę ostrzyć od 2 cm. Ja zrobiłem, tu w międzyczasie się przewijają zdjęcia zrobione właśnie na makro i na super makro.
Jakość obiektywu na makro jest bardzo dobra. Bardzo dobra. Jakość obiektywu tak przy takich widoczkach, no to jeśli ja bym go porównywał do swojej pełnej klatki, no to nie, bez sensu, to jest bez sensu, to jest głupota porównywać go do pełnej klatki, to jest taką małą matrycę, ma taką małą. Gdyby to było pełnoklatkowy 2,5 megowy aparat, to co innego, ale <laughs> porównywać taką malutką matrycę, no ale to były takie czasy, matryce były drogie, ten aparat w ogóle był bardzo drogi, on był droższy jeszcze od konkurentów i był tak, no, bardzo drogi. W komplecie z nim dodawano do niego kartę 32-megową. Ja musiałem się poprawiać chwilę, gigową, nie, megową, 32-megową kartę, na której można było zapisać, tak jak ja robię w najlepszej jakości JPEGi w tej chwili robię i mogę ich na tej 1-gigowej zapisać, obudź się, 505, no w tej chwili już będzie pewnie mniej, bo 502, no bo jakieś tu kliknąłem zdjęcia. Natomiast na tej 32-megowej można było zapisać ich 16. Ale tych TIFF-ów to można było zapisać 4. Czyli dostawałeś kartę 32-megową, ustawiałeś sobie najlepszą jakość i wychodziłeś na spacer i widziałeś, że masz 4 zdjęcia. Jak w wielkoformatowym aparacie. Jak Hartwig, jak opowiadał kiedyś, jak wyszedł z autobusu i miał 3 klisze do zrobienia. I ani jednej więcej. I każde zdjęcie musiało być przemyślane. Więc jak tu bym wyszedł, mając te 4 zdjęcia tify, no to każde musiało być przemyślane. Do końca przemyślane. Ale jeszcze powinienem powiedzieć, powiedziałem o tych wszystkich elementach. <laughs> Lampa błyskowa. Taka fajna, wyskakująca jest. Kik, klik. Możemy ją synchronizować na pierwszą lub drugą kurtynę migawki. <laughs> Tak jak Dorocie pokazałem, mówi, o, znaczy nie, ona przeglądamy, o, ale zobacz, ta lampa może być na pierwszą lub drugą kurtynę synchronizowana. Mówię, no. Możesz jeszcze zrobić coś takiego, że blokadę autofokusa. Naciskasz tu przycisk, naciskasz spust, on ustawia ostrość, naciskasz spust, przycisk od autofokusa i możesz wtedy przekadrowywać, zmienić światło, on będzie mierzył światło inaczej, natomiast autofokus jest zablokowany. Fajna sprawa. Taka profesjonalna, bym powiedział. Menu jest bardzo proste, chociaż angielskie, ale obrazkowe i to w ogóle nie ma o czym mówić. Ja mam drugą wersję menu, zresztą tu jest napisane, to jest New 1.2 i to jest nowa wersja. Ma to wyostrzanie, bo oni czepiali się go, że ma duże szumy. A, bo nie powiedziałem, <laughs> że on jeszcze miał, jak na 99 rok, bardzo dużą rozpiętość ISO, bo można było robić na ISO 100. Nikon robił na 80, Sony, nie pamiętam, chyba też na 100. Można było robić na 200, ale można było robić też na tak wysokim czułości jak 400.
Te 400 to są, znaczy tak na ISO 100 one są bardziej zaszumione <laughs> niż z mojego współczesnego aparatu, ale <laughs> mówiłem, nie można tego porównywać. W związku z tym one są na ISO 100 są bardzo przyzwoite. I to, co oglądacie, to jest wszystko przede wszystkim na ISO 100, czasami na ISO 200 robiłem. ISO 400 jest takie pamiątkowe, bym powiedział dzisiaj, czyli widać, że co jest na zdjęciu, ale te szumy już są przeszkadzające. Natomiast dla zawodowców polecali, żeby, bo on ma, tak, ta wersja ma 3 stopnie odszumiania, powiedzmy, czyli 2 stopnie odszumiania, 1 stopień wyłączenia całkowicie, znaczy 2 stopnie wyostrzania, 1 stopień wyłączenia wyostrzania. W pierwszej wersji był tylko jeden, wyostrzanie albo nie wyostrzanie. Czyli albo mamy wyostrzanie, albo mamy soft. Soft, czyli miękkie. Miękkie, czyli w ogóle zdjęcie niewyostrzone i tam czytałem na jakimś forum, <laughs> fajnie, bo takie forum z 1990, może z 2000 roku, jeszcze można było odnaleźć i przeczytać, jak oni dyskutowali na temat tego, czy lepiej jest wyostrzać w aparacie, czy jednak robić te zdjęcia na soft i wyostrzać to w Photoshopie. Jaka była wtedy wersja Photoshopa? Ja nie pamiętam. Znaczy, w 2000 roku ja używałem wersję Photoshopa 3,5, pierwszą chyba z 95 roku. Także to już były czasy, kiedy ja używałem Photoshopa, natomiast nie wiem, jaka to była wersja Photoshopa, natomiast były takie dyskusje i wyszło z nich, że zawodowy fotograf uzyska lepszą jakość, jeśli będzie robił zdjęcie na soft i ręcznie wyostrzał w Photoshopie. Uzyska wtedy troszeczkę lepszą. Natomiast ci, co wyostrzy, nie, i nie mówili, ale jego tego nieostrości są takie filmowe. To ziarno jest inne. To ziarno jest takie ładne, by nawet powiedzieć. To w ogóle ładne odbitki są, ładne zdjęcia są z niego. Także ja bardzo się ucieszyłem, że znalazłem legendę, cyfrową <laughs> legendę XX wieku. Najlepszy cyfrowy aparat z niewymiennym obiektywem XX wieku na dnie pudła, które kupiłem dla całkiem innego aparatu, który jakby wtedy, w 2000 roku, gdyby wziąć tego, ja nie pamiętam, co to było, ale na pewno gdyby wziąć tamtego i tego, to by wszyscy powiedzieli, wow, zostaw ten staroć, tu masz taki piękny aparat, co ty będziesz robił tamtym starym aparatem zdjęcia, tu masz najnowszy, najlepszy, najnowocześniejszy aparat, czyli Olympus Camedia C-2500L. Ja chciałem nazwać ten film Aparat Marzeń, ale uczciwie, w tym 2000 roku, jak ja czytałem tą recenzję, to porównanie, ja nawet nie marzyłem o tym aparacie. Ja jestem pragmatykiem. Ja uważam, że marzenia muszą być też realne. I dla mnie realnym marzeniem był jakiś tam aparat kompaktowy, który był powiedzmy dostępny cenowo. Natomiast to było poza moim zakresem. Musiałbym wtedy Totka wygrać, milion trafić w Totka Żeby taki aparat kupić, też nie wiem, czy bym wydał tyle pieniędzy na niego. Pewnie bym kupił coś bardziej potrzebnego do domu. No był 99 rok, to były inne czasy. Dobra. Jeśli ci się trafi stary aparat, to go nie wyrzucaj, sprawdź najpierw, czy to nie jest jakiś ciekawy aparat. Sprawdź, czy on jest sprawny, porób nim zdjęcia. A nawet może się okazać, że go polubisz i będziesz robił nim dłużej zdjęcia. Tak jak ja tym aparatem już od dłuższego czasu robię zdjęcia. Dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że jakiś stary aparat gdzieś jeszcze też znajdziesz. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia. <laughs> Cześć. Hej.